Siemano widzowie, witajcie w pierwszym odcinku z gry Minecraft. Było już kilka serii, ale już je opuściliśmy, a dzisiaj robię taką stałą serię. No dobra, ogólnie to będzie tu leciał odcinek, bo ja na tym się właśnie wyłączył. No i ogólnie mam nadzieję, że nasza seria przetrwa jak najdłużej, nie jak tam to nasze pierwsze, to trwała dwa odcinki. I ją wysadziliśmy w powietrze. Dobra, to ja puszczam, czekajcie.
Ofercie z okazji walentynek w Douglas. Wybieraj spośród zapachów topowych marek w super cenach z rabatem 25%. Moc produktów dla zakochanych znajdziesz w perfumeriach i na douglas.pl.
Jazda w korkach jest stresująca, a przez staje się prawdziwym koszmarem.
Siemano, witajcie tutaj Wojan Team i widzowie, stała się rzecz niesłychana. Sprankowaliśmy Nubka razem z Palionem, tak, razem z Palionem, na jego odcinku powiedzieliśmy Nubkowi, że mamy sojusz.
No klikam.
I wiem, to jest głupie, bo nie powinienem tak mówić Nubkowi, ale w zamian Palion ogarnie mi całą armię ironowych golemów. Tak, armia golemów. Więc pomyślałem, ej, no to się bardzo opłaca, słuchajcie, mały troll, bo Nubek to został troszeczkę strollowany, trochę się obraził, ale pogadam z nim, że przecież chodzi o to, żeby mieć armię golemów, więc opłaca się widzowie coś takiego, taki mały trolik w zamian za armię golemów, coś pięknego. Dlatego idziemy teraz do Paliona wyegzekwować te golemy, on ma nam je dać, bo na nie zasłużyliśmy, właśnie tak. Oczywiście zapraszam do sklepu nowojanshop.pl, pierwsza linia w opisie, dołączajcie do Wojan Team i pamiętajcie, że do każdego zamówienia otrzymujecie zdjęcie z ręcznie podpisywanym autografem Wojan Team kompletnie za darmo.
Dobra.
Do każdego zamówienia jest takie zdjęcie dorzucane, więc jak zrobicie sobie zamówienie, macie pewność, że takie właśnie zdjęcie dostaniecie.
Tutaj klikam.
Idziemy do Palion.
Czekajcie, bo źle kamerka tu leży.
Palion Styla!
O.
Palion Styla!
Ty, bo ja nie wiem naprawdę, ja to mam być tak ciemno, że ja... Chwila, moment i będę tym nietoperzem. Chcesz mieć przyjaciela nietoperza, tak?
<laughs> Super byłoby mieć nietoperza przyjaciela. Zobacz, to nie ma obsydianu w ogóle, zauważyłeś?
No pewnie zaciera rączki, bo coś... A nie, dobra, wiem, że już obiecałem ci jedną rzecz.
No właśnie, strollowaliśmy tego Nubka, Nubek jest teraz na mnie obrażony, ale spoko, ja się z nim dogadam.
Dobra.
Jak zobaczy armię golemów, to pewnie podzielę się z nimi tymi golemami i będzie szczęśliwy, że ma armię golemów, która jest dzięki tobie!
Dobra, no tak, otwórz mi drzwi, zrobię armię golemów, wracam do wampierzenia się wampirem.
<laughs> Wracasz do wampirzenia się? A to jeszcze zobaczymy Palion Styla.
O,
To
<laughs>
jest nawet ta seria
zobaczymy, no i muszę golemy zrobić.
No zobaczymy, czy to się na golemach tylko skończy.
się wydłuży. Mam pomysł 100
<laughs>
Ale to muszę zaprowadzić się do mego domu.
odcinków na wyspie.
No to idziemy w takim razie do twojego domu.
Ha!
O! Co ty bijesz tego golema? Ej, on jest, zobacz, jak poturbowany, on już ma dość
Na bezludnej
W
takich.
wyspie.
opłakanym stanie.
No widzisz, a moje golemy będą świeżutkie, nowiutkie, będą silne i kozackie.
Ale to Nubek ma focha, tak?
100 dni na małej wyspie.
Troszkę ma focha, ale wiesz, po prostu przestraszył się, że mam sojusz z tobą, a nie Ale ogólnie to nie mam sojuszu przecież z tobą.
100 dni Na wyspie.
No nie, to trolla.
Więc wszystko wyszło dobrze, to był zwykły mały troll, ale nie taki mały, bo dostaniemy w zamian armię golemów, więc Nubek jak zobaczy golemy u siebie w wiosce.
Myślę, troszkę.
O, właśnie, kilka golemów zrobimy też u Nubka w wiosce.
Ty, ale na ile się dogadaliśmy? Wiem, 6 max.
50.
6 to masz 6 razy, ile to jest?
No, ej, no tak.
4, 4 dychy.
Dzisiaj będą dwa odcinki.
To masz 24, ty, no bez
Oho.
Sorry, bo jeszcze będzie kilka odcinków.
przesady. Ja, kurde!
Ten odcinek Bed
Tu? Co?
Dobra, zbieraj.
Warsy i
A, bo ty nie masz kilofa.
24, a nie grama więcej.
Survival Mode. Jak coś to wbijcie sobie na serwer taki z
24, a nie grama więcej, ja liczę.
Dobra, zbieraj,
myszeczkiem,
No.
zbieraj, zbieraj.
miniaturką myszka i tam możecie sobie zagrać Bed Warsy, może nawet mnie wylosujecie.
Będzie. Ja muszę patrzeć, ja nie mogę za dużo robić, wiesz, o co chodzi, ja nie mogę się przepracować.
Dobra, idę.
Ale
Dobra, dobra, dobra.
sorry, że nie mam na moim kanale live'ów, bo nie
Kurde, jak się wspinam na tego.
Palion.
umiem zrobić.
Jakbym ci miał zaraz...
Ja mam no w się kręci, jeszcze przepraszam, bo ja mam
Jakbym ci miał zaraz książkę jakąś wyjąć, to taka biblioteczka wysoka.
Tak, ty tutaj masz.
dopiero 7, no 7 lat.
W ogóle, ej, gościu, kiedy ty dom w ogóle sobie zrobisz? Wiesz, że zdążyłeś
No skończyłem
A, no wiem.
zrobić całe królestwo, a nawet domu sobie jeszcze nie
4.
Nie no, widzisz, tyle się dzieje
wybudował.
Sorry, 7.
tutaj, kurczę, że gdzie miałem dom budować, ale chciałbym sobie, żeby bardzo chciał, naprawdę.
Dzieje się. Dobra. Ale ty jesteś teraz w więzieniu, więc może tak ja zajmę twoją.